Powiedz mi, jakie cechy trzeba mieć, by odnieść sukces w tak egzotycznym miejscu jak Tajlandia?
<laughs> Sukces. Sukces to dużo powiedziane. Natomiast na pewno trzeba być bardzo mocno otwartym na nowe. Tak? Trzeba być gotowym na to, że życie tutaj jest jednak zupełnie inne niż w Polsce, tak jak ja powiedzmy mam porównanie. I trzeba być gotowym na to, że należy się zmienić, dostosować. To jest tak jak nasze takie polskie powiedzenie, jak już wszedłeś między wrony, to musisz krakać tak jak one. I jeśli chcesz przeżyć tutaj tę prawdziwą Tajlandię, to ja polecam. Ja nikomu nie każę, tak? Oczywiście nie mówię, że trzeba to robić. To jest wszystko kwestia tego, czy ty chcesz to zrobić. Moje życie zmieniło się diametralnie, ale ja tego chciałam, po prostu. Ja nie zrobiłam tego pod przymusem, nie zrobiłam tego dlatego, że mieszkam w takiej miejscowości, jak mieszkam, tylko ja tego bardzo chciałam, bo uważałam, że to jest moja droga, to jest, tak właśnie chcę żyć, tak właśnie chcę przeżyć resztę mojego życia. I to bardzo mi odpowiada, ale tak jak powiedziałam, no, nie wszyscy to akceptują, nie wszyscy tego chcą, nie wszyscy się do tego stosują. To jest po prostu kwestia wyboru własnego.